Siemano, z tej strony DIIM2 i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Gothica. O, piękne niebo, piękne. Dobra, co my mamy tutaj zrobić? Zadanie Torusa, receptura bractwa, test zaufania, przyjaciel do starego, przyjęcie do starego obozu. No dobra, mam pomysł. Trzeba najpierw odespać nockę, żeby, wiecie, nie było tak, że idzie się na ostrym kacu gdzieś. Rozumiecie? A sen dobrze ci zrobi. Dobra, no to jeśli już mamy Gothica ogarniętego na tyle, że sterowanie nie jest jakieś takie uciążliwe, jak było na samym początku, postanowiłem tak, zmienić broń na toporek.
Odłóż tę cholerną broń!
Dobra, odkładam tę cholerną tą broń. Dobrze, dobrze, odkładam. Chociaż ostatnio na forum Metina dowiedziałem się, że to nie jest przekleństwo. Okej, no jak nie, to nie. Mam pomysł iść do mojej ulubionej starej kopalni, ze względu na to, że w starej kopalni mamy i tak jedną misję do wykonania. O, czekaj, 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 zostawiłem coś. Piwo zostawiłem. Aha, to o tym może pisaliście, że zostawiłem to. No dobra, no to w takim razie mam taki szyderczy plan, żeby zaraz zobaczycie, co zrobię. Kopalnia jest przede mną. Tak, i tam dostać się można za pomocą rzeki. Ta rzeka mnie bardzo, bardzo interesuje, bo kopalnia jest dosyć blisko starego obozu, ale możemy przejść albo przez las, albo tu gdzieś koło nowego obozu, ale chyba lepiej będzie iść po prostu rzeką, płynąć rzeką. Może to być dobre rozwiązanie, chociaż nie jestem do tego do końca przekonany. Oj, chyba za duży prąd. No i mój cały plan poszedł tam, gdzie król chodzi piechotą. Tak, do toalety. No dobra, no to teraz trzeba wymyślić coś innego. O, jagódka? Give me jagódka, please, dziękuję. Blok z jagódka, a jakbym poszedł środkiem, tam pewnie będzie topielec. Dobra, no to dupa. Zbita. Uczymy się pływać, uczymy się pływać, uczymy się pływać, nie do dołu, do góry, do góry, do góry, do góry. Jeszcze raz, okej. I ten silny prąd, ja proszę państwa, nie mogę nawet się wydostać z objęć tego silnego prądu. Dobra, wyszedłem. No to teraz co? Tam są krwiopijcy. Z krwiopijcami na razie nie mam za dużo szans, ale ze ścierwojadami jak najbardziej. Jak są jeden czy dwa ścierwojady, to mogę je naraz bić, ale chyba są trzy czy dwa. Albo je olać. No są dwa, no. Wypadałoby je zbić, ale dobra. Potem. O! Kretoszczury. Te dwa łajzy mogę zbić bez żadnego najmniejszego przygotowania. Na dwa hity już mam, super. Czyli 10 w siłę dało swoje. Przydałoby się jeszcze podszkolić w umiejętnościach typu władanie mieczem, ale Scotty pewnie nie będzie chciał mnie jeszcze niczego nauczyć.
Ale jak będzie chciał, to będzie prawdopodobnie chciał nauczyć mnie bardzo drogo wszystkiego, więc chyba sobie na razie daruję to, więc pójdę jeszcze z następny level 20 w siłę, żeby bić jeszcze mocniej. Może następny jeszcze pójdę w 20 siłę, żeby jeszcze bić mocniej, bo na razie 3000 muszę mieć, a trzeci poziom, to się daleko. Tam widzę, że są jakieś ścierwa. Ścierwo i jady, przepraszam, nie ścierwa. Twardziel. Grzybek. Grzybek. Grzybków nie jemy surowych, żadnych. Pamiętajcie, jakbyście poszli do lasu i zobaczycie, o jak grzyb, to nie jedzcie go. W najlepszym wypadku może się skończyć to tylko dłuższą wizytą tam, gdzie król chodzi piechotą, natomiast w tych gorszych przypadkach wymianą wątroby. A o wątrobę w Polsce nie jest za łatwo. O nie, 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 nie. Nie jest za łatwo. A jeszcze o zdrową? Pff, ludzie, czego wy oczekujecie od innych ludzi? Dobra. Idziemy. I teraz tam w prawo powinniśmy pójść, ale tu jeszcze jest jeden ścierwojad, tam są jeszcze dwa, trzy ścierwojady. Więc sobie tak trochę pobiję. Tutaj widzę ścierwojada. Dzień dobry, ścierwojadzie, dasz mi 50 expa swoją śmiercią, ale nadal mam na 2 hity, a przedtem miałem na 4 hity, jak miałem trochę mniej siły. Mam pomysł, żeby tą podszkolić się trochę w umiejętnościach typu właśnie siła. Chyba że robię to źle, to mi napiszcie, będę bardzo wdzięczny. Ale chciał, nie chciał, zareaguję dopiero gdzieś tak po następnych odcinkach, bo no nie ma szans, żebym zareagował na przykład po poprzednim i po tym odcinku, bo to wszystko było nagrywane jednego dnia. Zobaczę, ile jeszcze mi się uda dzisiaj odcinków nagrać. Tu są 3 ścierwojady, może uda się jednego albo dwa zlurować naraz, żeby nie atakowały ci wszystkich naraz, bo dwa to sobie jeszcze jako tako poradzę, z trzema myślę, żeby był większy problem, bo by zaczęły ciopać. Okej, ten też zaatakował, super. Cześć kolego. Myślisz, że co, że ja jestem taki cienias i się dam podziobać? Dałem się do połowy HP tylko podziobać, więc do tamtego nie będę musiał się za dużo leczyć, a myślę, że tam dalej już nie będzie żadnych stworów. Biegnę z toporem, biegnę z tym toporem. Podziobałeś mnie, a ty dziadzie. Ale jak mam więcej siły, to zauważyłem, że mam też jakoś więcej wytrzymałości, albo wytrzymałość mi wzrosła wraz z levelem, nie jestem pewien, jak to poszło. Ale na pewno więcej HP by się przydało, tylko nie mogę rozkminić, jak to było z HP. Siła, zręczność tak, mana tak, ale szkolenie umiejętności, czyli walka dwuręcznym mieczem, jakieś tam inne duperele to tak, poziom pierwszy, poziom drugi to pamiętam. Ale co do reszty nie jestem kompletnie przekonany, czy HP gdzieś dało się zwiększać, bo przydałoby się tak z, ja wiem, z 500 HP na sam początek, żeby to jako tako wyglądało i żeby biło się łatwiej.
Może gdzieś jakieś potiony znajdę. Bo na razie idę do kopalni tylko po list do Jana, więc tutaj nie macie co się martwić, że sobie nie dam rady z pełzaczami. Ja kompletnie nie będę chciał bić pełzaczy. Ja nawet nie będę mógł sobie wyszkolić umiejętności pozyskiwania jadu z pełzaczy, bo nie będę miał. A cóż to za kołowrotek? Ale ja jestem inteligentny, zamknąłem sobie przejście do kopalni. Co gorsza, ktoś był tak inteligentny, że to ten kołowrotek dał na zewnątrz, nie w środku. Więc jeśli ktoś się chciał bronić, no to miałby wielki problem. Dobra, trzeba zapisać, to jest piąty odcinek, moi mili. Jeśli nie widzieliście czterech poprzednich, zapraszam serdecznie. Co do pierwszego save'a, nie bójcie się, on jest tylko dosyć testowy. Chciałem zobaczyć, jak tu było. No chciałem poćwiczyć trochę walkę wręcz, tak? Przywoływałem sobie jakieś wilki, jakieś ścierwojady. Dobra, przywołałem sobie oko inne, to znaczy ten, zrobiłem sobie mieczyk jakiś tam bardzo, bardzo dobry, trochę siły podwyższyłem i jakoś to szło. Haha, God oczywiście było, tak? Insert troll, to moje najlepsze zabawki, insert troll i mieczem go zaciukać. Oczywiście tam też kruka zabiłem, ale bo kruk ma najlepszą broń. Ma najładniejszy broń i najszybszy ten mieczyk, co jest. Nie wiem, jak on się nazywa. O, nie kruk. Blizna. On ma najlepszy mieczyk. Jak potem w przyszłości zaciukam bliznę tylko dla jego miecza. Dobra, gadaj mi, co wiesz o kopalni.
Możesz mi opowiedzieć o tej kopalni?
Stoimy teraz w głównym szybie. Na dół można zejść po rusztowaniach. Wszędzie dookoła kopacze wydobywają rudę. Musisz bardzo uważać na pełzacze. One też są wszędzie dookoła. Na samym dole część wydobytej rudy przeznaczona do wykorzystania tutaj jest od razu przetapiana.
Na co powinienem uważać w kopalni?
Przede wszystkim na pełzacze. Groźne bestie. To przez nie musieliśmy zrezygnować z wydobycia w paru jaskiniach. Niestety, pożarły nam już sporą grupę kopaczy.
Opowiedz mi o pełzaczach.
Wiesz, zaschło mi w ustach. Przynieś mi piwo, to ci opowiem o pełzaczach.
Proszę, wypij moje zdrowie.
Dzięki. A co do pełzaczy, żyją w dużych stadach, głównie w bocznych jaskiniach. Jeszcze nigdy nie widziano ich tutaj, w głównym szybie. Gdybyś spotkał kiedyś pełzacza, wiej ile sił w nogach. Albo stań plecami do ściany. W ten sposób będziesz miał jakąś szansę.
Opowiedz mi o tym coś więcej.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pogadaj z wężem. On zajmuje się wytopem. Albo zapytaj Jana, on tu rządzi. Odpowiada za organizację pracy w całej kopalni.
Gdzie mogę znaleźć Jana?
Poszukaj go na środku głównego szybu, obok składowiska. A, jeszcze coś. Znasz Torusa, prawda? Zapomnij o nim. W kopalni rządzi tylko jedna osoba i jest nią Jan. To nasz szef. Jak podpadniesz jemu, podpadniesz nam wszystkim. Zrozumiano?
Do zobaczenia.
Możesz mnie przepuścić?
Co strażnicy świątyni robią w kopalni?
Polujemy na pełzacze. Wracaj do obozu. Tam będziesz bezpieczny.
Dlaczego polujecie na pełzacze?
Ich wnętrzności zawierają niezwykle cenną wydzielinę.
Co to za wydzielina?
Trucizna. Tylko nasz wielki guru, Cor Kalom, potrafi przyrządzać z niej magiczne wywary.
Kim jest Cor Kalom?
To jeden z najpotężniejszych ludzi w całym bractwie. Posiadł wiele tajemnic magii i potrafi kontrolować ludzkie myśli. Oprócz tego jest również alchemikiem. Przygotowuje wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jeśli chcesz go poznać, udaj się do naszego obozu. Zawsze chętnie witamy nowych gości.
Zastanowię się. Jak mogę pozyskać wydzielinę z wnętrzności pełzaczy?
To nie takie proste, ale mogę cię nauczyć.
Naucz mnie pozyskiwać.
Nie mogę cię...
Do zobaczenia.
Niech nad...
Tak mnie nie możesz niczego nauczyć, to mnie niczego nie ucz. Dobra, idę poszukać Jana, bo to chyba będzie najszybsze rozwiązanie. W ogóle powiem wam tak. Jakbym wpisał sobie Hiat Good God, to prawdopodobnie teraz robiłbym coś takiego, że podszedłbym do krawędzi i skoczył na sam dół. To jest najlepsze rozwiązanie, naprawdę. Jeśli szukacie jakichś innych rozwiązań, no to tutaj najlepiej skoczyć sobie na główkę. Nie tu, chyba jeszcze niżej. To nie wiem, czy muszę korzystać z drabiny. Na szczęście nie muszę. Aha, tutaj się tego da określić, ale na razie nie wiem, czy mogę to zrobić. Tu myślę, że nie mam co ryzykować, bo jest dosyć wysoko i mogę stracić trochę HP. Dlatego też użyję drabiny. Patrzę, czy jeszcze tam na dachu niczego nie ma. No nie ma, to na szczęście. To idziemy drabiną. Idziemy drabiną, jak ludzie. Ale można wcześniej się puścić. To znaczy lepiej się nie puszczać, ale chodzi o to, żeby puścić się szybciej z drabiny, żeby lepiej spadać.
Okej, mamy tutaj jakiś kopaczy. O, z tym mogę pogadać, bo ma inny nick. Zobaczymy, co nam powie.
Oho, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako górnik, chłopcze?
Od dawna tu jesteś?
Od całych 10 lat. Uwierz mi, dużo już tu widziałem. Stawiłem czoła wielu niebezpieczeństwom, ale jakoś udało mi się z nich wybrnąć. Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta. Pewnego dnia nie wytrzymały podpory, ale to stare dzieje.
Zapewne słyszałeś też o wielu planach ucieczki.
Posłuchaj, chłopcze, wiem, że chciałbyś się stąd wydostać, ale zapomnij o tym. Stąd nie ma ucieczki. Widziałem twarze tych, którzy próbowali sforsować barierę. Nie popełniaj tego samego błędu. Bariera powstrzyma każdego.
Nie chcę spędzić następnych 10 lat mojego życia, wydobywając rudę.
Wcale nie musisz. Może zostaniesz wielką szychą? <laughs> Kto wie, możesz piąć się do góry, ale nieważne jak wysokie stanowisko uda ci się osiągnąć, bariera wreszcie cię zatrzyma.
Powodzenia.
Nawzajem, chłopcze, nawzajem.
To ty jesteś Jan, szef tej kopalni?
Tak, to ja, a to moja kopalnia, więc lepiej nie próbuj niczego głupiego.
Myślałem, że to kopalnia Gomeza.
No cóż, oczywiście kopalnia należy do starego obozu, ale tutaj, pod ziemią, jest tylko jeden szef, ja.
Możesz mi opowiedzieć o wydobyciu rudy?
Kopiemy dniem i nocą. Dzięki temu wydobywamy około 200 worków rudy na miesiąc, plus jakieś 20 worków, które od razu zostają przetopione. Z rudy, którą dostarczamy królowi, można by wykuć oręż dla nie lada armii.
Słyszałem, że ruda ma właściwości magiczne. Opowiedz mi o tym.
Tak, nasza ruda rzeczywiście posiada właściwości magiczne. Wykuta z niej broń nigdy się nie psuje, a miecze i topory są ostrzejsze niż te wykute ze stali. Każda armia wyposażona w taki oręż ma poważną przewagę w boju.
Opowiedz mi coś jeszcze o rudzie.
Niestety magiczne właściwości rudy zanikają podczas przetapiania. W hutach Nordmaru znają odpowiednie techniki przetapiania. Ale nawet bez mocy magicznych broń wykonana z naszej rudy jest bardziej wytrzymała i zadaje większe obrażenia niż zwykły oręż.
Przysyła mnie Diego. Mam odebrać listę.
W porządku. Oto i ona. Powiedz im, żeby się pospieszyli z dostawami.
Opowiedz mi o kopalni.
Jeśli chcesz się tu trochę rozejrzeć, to radzę ci dobrze uważać. W jaskiniach kryją się pełzacze. Najlepiej trzymaj się głównego szybu. I nie przeszkadzaj świątynnym strażnikom. Chociaż przez większość czasu zbijają bąki, to najlepsi sprzymierzeńcy, jakich można sobie wyobrazić podczas starcia z pełzaczami.
Postaram się o tym pamiętać.
Mam jeszcze sporo roboty. A, i nie przeszkadzaj w pracy moim ludziom.
Tylko się tu trochę rozejrzę. Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
Spoko loko. Dałeś mi list, bo powiedziałem, że jestem od Diego. Kurde, każdy koleś, który by mógł zdjąć zbroję z nowego obozu w rzeczywistości, czy też z innego, mógłby przyjść i powiedzieć, że jest od Diego. Coś mi tu śmierdzi, naprawdę. Najgorszy motyw w tej grze. Idź i powiedz, że jesteś od Diego, a otrzymasz list. No kompletnie tego nie czaję. Szukałem tutaj łóżka, ale myślę, że chyba nie ma w kopalni. Właściwie gdzie oni śpią? Widzieliście kiedyś w kopalni łóżka? Gdzieś są tu łóżka? Aż będę musiał ich poszukać kiedyś, jak przyjdę trochę na dłużej, może gdzieś znajdę jakieś łóżko, ale wydaje mi się, że żadnego po prostu tu nie ma. Dobra, mamy list referencyjny, mogę wracać do Diego, zobaczymy, co Diego nam powie, jeśli oddam mu ten list. Wykorzystałbym go i okradł go trochę z rudy, ale na razie nie jest mi tej rudy naprawdę bardzo dużo potrzeba. A, dobra, to lecimy tutaj, nie ma co się obijać. Im szybciej zrobimy daną rzecz, tym będzie lepiej. Chyba mogę po prawej stronie wchodzić zamiast po drabinie. Zaraz sprawdzę to, czy mnie tam gdzieś wywali w jakieś inne miejsce. A, no dobra. Tam mam nadzieję, że nic nie było, bo nic się nie chciało patrzeć. Mogę wrócić, mogę wyjść z kopalni i mogę lecieć po prostu po bandzie szybko do Diego. Im szybciej, tym lepiej. Jak się... O, czekaj, czekaj, jeszcze tu są jakieś grzybki. Piekielnik, piekielnik, jeszcze jakieś zioło tam jest, widzicie? Ale nie wiem, jak podejść, odejść, o jest. Krucze ziele. Krakra. O, tak BTW, jeśli ktoś chciałby odwiedzić mnie na Facebooku, serdecznie zapraszam, DIIM2, tak samo jak na YouTubie się nazywam. Albo po prostu zajrzyjcie w opis. Dobra, i teraz wychodzimy. Mam nadzieję, że z zębaczami nie będę musiał się jeszcze w ogóle mierzyć, bo to by było dla mnie bardzo złe. Ja przyznam się, że moje ulubione bronie są brońmi jednoręcznymi. Dwuręczne jak te lepsze, takie co są potem na koniec gry. Nie dla mnie, kompletnie to nie jest dla mnie. Myślę, że każdy też tak uważa, że te bronie, które są jednoręczne, ładniej wygląda, jeśli poziom drugi jest już ładnie rozwinięty. Mam pomysł, jeszcze muszę wejść na chwilę na wieżę, by sprawdzić, czy tam nie ma żadnej skrzynki. Jeśli tu nie ma skrzynki, to znaczy, że po lewej stronie jest skrzynka.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Myślę, że z ósmego można już skakać, jak jest mniej niż 8. Okej, tu nic nie ma. Nic nie ma, kompletnie nic nie ma. Myślałem, że coś będę mógł chociaż sobie wziąć, żeby było, wiecie, na sprzedaż, ale okazało się, że tam nic nie ma. Lipa trochę, ale no dobra, no jeśli nic nie ma, no to nic nie ma. Dobra, skoczyłem i było wszystko ok. No to lecimy szybko do M1. Do starego obozu wrócimy szybciutko. To jest dobre rozwiązanie. Naprawdę to jest bardzo dobre rozwiązanie. Okej, jagoda. Tam też coś się świeci, chyba też jagoda. Zaraz sobie podniosę. Chwila. Chwilunia. Okej, mamy jagodę kolejną. Iść przez las, czy nie iść? Czy może rzucić się w wodę i przepłynąć szybko? Ja jeszcze nie wiem, zaraz zobaczymy. Myślę, że... O, dobra, krwiopijców nie zabiję, jest ich jeszcze trzech, to jeszcze mnie utuką. Sobie daruję, ale zioło podniosę. Okej. Tu nic nie ma i lecimy szybko, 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 szybko. Czas się liczy. Coś tu jest. Coś tu jest. Coś tu musi na pewno być. Są dwa ścierwojady. O, jest dwa ścierwojady, ale najpierw grzybki. Najpierw dwa grzybki. Mamy dwa grzybki. Sobie zjem i rzucę się na dwa ścierwojady. Myślę, że na 4 hity łącznie powinienem zabić te dwa ścierwojady, więc to nie będzie najmniejszego problemu, żeby to zrobić. Dobra. Wyciągaj topór, mój młody. Hopsa. Hopsa, pierwszy poszedł i zaraz będzie 100 doświadczenia. Jest, proszę bardzo. O, widzę kretoszczura. Czyli kolejne mięcho. Ale sobie zapiszę, żeby ten piąty odcinek był piękny. Lubię, jak się zapisuje, bo widać, ile ma się FPS-ów, bo się bugują jakoś. Ale mam nadzieję, że zapisuje się wszystko ok, przynajmniej tak było w pierwszych odcinkach, że zapisywało się ok. Ok, mamy kretoszczura, mam nadzieję, że tutaj żadnego wilka nie będzie, bo z wilkami raczej sobie jeszcze nie poradzę. Chociaż 50 expa tak za free to jest dobre rozwiązanie, prawda? Tutaj jest jeszcze to. O, są jeszcze dwa ścierwojady. 5 grzybków było. Hu, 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 hu. Będzie hajsu.
Chodź tu, o, tam ci zabiją mi jednego, to może tamtego zabiję sam. Chociaż kto ci tam wie, dobra. Kolejne mięcho. Kolejne mięcho. Myślicie, że to jest dobry pomysł, żeby pójść go zabić? Myślę, że tak. W razie czego mogę zawsze wczytać save'a tam, gdzie kretoszczur był. O nie, to był głupi pomysł. To był głupi pomysł. To był głupi pomysł. To był bardzo głupi pomysł. I co, muszę zabić kretoszczura znowu? Jezus. No fuck. Kretoszczur? Ta. Ale przynajmniej wiem, co gdzie jest, żeby to szybko podnosić. Dobra, kretoszczur, cześć. Dobra, nawet nie zdążyłeś zadać DMG, co mnie cieszy. Mięso, grzybki. 5 grzybków mam, komu je dam. Takie ładne grzybki. Takie ładne zioło. To jest jakaś jagoda, moim zdaniem. Okej, teraz szybko 2 ścierwojady. Co to było? Też to widzieliście? Też to się nagrało? Ale chyba teraz 2 latają. No to sobie te darujemy od razu i idziemy do Diego zobaczyć, co nam powie na temat naszej reputation in obóz. The old... Jak jest obóz w ogóle? Camp? Old Camp to się nazywa w wersji angielskiej? Jeśli tak, to głupia nazwa. Old Camp. My Camp. Dobra, a to Niemcy, no tak, to Niemcy. To już wiem, dlaczego jest stary obóz po polsku to przetłumaczone. <laughs> Ale mniejsza z tym, dobra, idziemy do starego obozu. Powiem tak, ja pamiętam, że w Gothicu było tak, że jak się miało pierwszy rozdział, to warto było wytłuc jak najwięcej stworów i wbić jak najwięcej leveli. Dlaczego? A dlatego, że każdy rozdział, czyli na przykład jak się stanę na cienia, to spowoduje to, że zrespią się nowe potwory.
To nie było zbyt mądre.
Dobrze kojarzę, prawda? Tak było w Gothicu. I mam nadzieję, że tak będzie, bo to będzie dosyć przydatne i będę mógł szybko wbijać kolejne levele, a im więcej leveli, tym lepiej.
Kiedyś. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam list Diana.
Mam listę od Jana.
Czekaj. Dobra robota. Zaczynasz mi się naprawdę podobać.
Jak tam z moją opinią?
Rozmawiałem z Skati powiedział i nie może świstak.
I?
Zły powiedział mi, że znalazłeś Neka. Rączka powiedział mi, że trochę się już nauczyłeś. Muszę poważnie porozmawiać z Dexterem. Wykorzystuję cię do... Ale jeśli chodzi o nasz test, ta sprawa z Mordragiem to nie lada wyzwanie. Niezły z niego wojownik. Bierz się do roboty. Przed tobą jeszcze daleka droga, jeśli chcesz do czegoś do... Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Trzymaj się.
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłem?
Huhu, można powiedzieć, że wygrałem wszystko, 750 expa, to mnie się bardzo podoba. Ale mam pomysł na to, co zrobić teraz z tym smrodem. Dobra, idzie za mną, więc pójdę jeszcze zobaczyć, czy mogę już go zabić na hita, czy jeszcze czasem nie. Wiem, że z niego i tak jest 0 expa i on nic praktycznie nie ma, ale z tą pałkę można sprzedać. A może ma jakąś bryłkę rudy, kto wie. No i można powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Podziel się swoją opinią na temat Gothica. Ja wiem, że niektórzy z was zastanawiają się, co Derek, kurde, nagrywasz za starą grę. Ale Gothic jest po prostu genialną grą. Jeśli ci podoba i też tak twierdzisz, obejrzyj też inne odcinki, polub, skomentuj, bo to naprawdę motywuje. Im więcej łapek w górę, tym lepsza motywacja. Do zobaczenia.